Co jest, co jest, co jest? Wow! Nie, a! Co ja mam robić? Aha, wow, mnie złapał frajer. To jest jakiś większy chyba.
The traveler in the dark thanks you for your little spark. He could not see which way to go if you did not twinkle. Though I know not what you are,
Cześć, hej, witajcie już w czwartym odcinku z Dead Space. Yy, Rozpoczynamy rozdział drugi. W poprzednim yy, odcinku zakończyliśmy rozdział pierwszy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kupiliśmy sobie ten karabin. Nie miałem jeszcze okazji go przetestować. Mam nadzieję, że za chwilę taka okazja się znajdzie. A na pewno się znajdzie, bo zaraz mi coś tu pewnie wyskoczy.
Shh, it's all right, McCoy. He's here. Nothing to be afraid of.
Kto to mówi?
I knew you would come. Just like you said.
Dobra, nieważne, idziemy. Gdzie ja mam iść teraz? Czy ja mam tam zeskoczyć, czy jak? Aha, mogę przecież zobaczyć. Tam. Aha, ona gada. Czemu ja nie widziałem?
Can I go? McCoy wants to take me.
Wow.
Shut up.
<laughs> Ale ją rzuciło przy śmierci. Nieźle. Aha, dobra, teraz mogę? L T plus B, mogę rzucać przedmioty. Wow. Jak tym rzucić? Jakiś przedmiot. No ale mogę przesuwać, no ale ja bym chciał nim rzucić na przykład. O, fajna sprawa. Aha, rzucać mogę tylko tak na boki. Dobra. No ciekawe, wam powiem. Fajna sprawa. Magazyn. Raczej nie mam kasy, żeby cokolwiek kupić z magazynu. Także idziemy dalej. No dobra, no już wiem jak, jak tego używać. Coś tu ewidentnie biega znowu. Przedmiot do magazynu. Aha, dzięki schematu będę mógł nowe rzeczy kupić, rozumiem. Miotacz ognia. O. O, to mi się przyda. Gra jest dosyć rozbudowana. Nie spodziewałem się, że będzie aż tutaj tak dużo rzeczy. Naprawdę bardzo mi się podoba na razie. Wciągająca, rozbudowana, mroczna. Czasami można się trochę wystraszyć.
Isaac, are You there? We were attacked. Kendra's gone. One minute she was there, and I, I can't believe I lost her. We can still do this.
Dobra, Rick.
Get me the captain's rig codes and we'll find Nicole. Looks like the crew barricaded the door to the emergency wing. You'll have to blow through it to get to the morgue. Get some thermite from medical storage and a shock pad from Zero G Therapy. Should be down the corridor. Ah, communication is useless in all this static.
Dobra, coś tam się u nich dzieje. Nie wiem, czy pamiętacie, ale poprzedni odcinek był krótszy, także myślę, że ten nagramy sobie tak z dwadzieścia pięć, może ponad, ponad minut. Tak, żeby wynagrodzić tamten krótszy odcinek. A tutaj mamy magazyn. Zobaczmy sobie, co nam doszło, jak wygląda ten miotacz ognia, ile on kosztuje. Jeśli chodzi o kredyty, to no tylko dwieście, wszystko praktycznie wydałem ostatnio, ale miotacz ognia, ile on kosztuje? jedenaście tysięcy. Przemysłowy palnik hyd-, hydrazowy. Hydrazynowy, aha. No, może być ciekawe, ja bym sobie chętnie kupił, popalił trochę tych potworków. Tutaj coś widzę, tutaj prawdopodobnie, znając życie, będę musiał coś przynieść. To jest jakiś taki zarys, aha, mogę tego użyć? Co to, co to było? Bomba terminowa, niezbędna, no tak, bo tu będę musiał przynieść jakąś bombę, to jest jakaś barykada. Gdzie? Co to znowu jest? Aha, kredyty, aha, trzy tysiące, racja, muszę te kredyty szukać, bo to się przyda później. To są otwarte drzwi. Hmm, ale dobra, gdzie ja mam iść? Tam mam iść, tam, tam pójdziemy. O, ale sobie zapiszmy grę. Jak jest taka możliwość. Zapiszmy sobie na pierwszym slocie. Nie chcę mi się tych slotów później tak przeszukiwać. Co tu mamy? Tu mamy szafeczkę. Zestaw States. Nie, nie przeczytałem, ciągle zapamiętam tej nazwy. Ale to tak w każdym bądź razie to do spowolnienia czasu. Życie. No życie, życie. Tylko co mi to da? Nic. Także idziemy tutaj. To jest człowiek, tak? Przepatrzę, czym... Wszystkie rodzaje posiadają alternatywny tryb strzelania. Aha, i plus R B. Zobaczmy sobie tą broń. Jaki ma tryb alter-, alternatywny? Aha, w ten sposób. Okej, no. O tym nie wiedziałem, bo powiem wam szczerze, że mi tak się lepiej będzie cięło ich kończyny. No tak nogi, może tak ręce łatwiej. Fajna sprawa. Co my tu jeszcze mamy? Zobaczmy drugą broń. Tak może... Co to było? No jeszcze raz. Dobra, nie wiem, gdzie to strzela. No dobra, nie będę na razie tego używał. Mogę przeładować? Aha, ja nie mam naboi do tego, fajnie. To zużyłem <laughs> trzynaście naboi tak go strzelając, dobra. Nawet nie wiem, jak te naboje zdobyć. Coś tam się dzieje. Tutaj ewidentnie coś się stało nieprzyjemnego. Tutaj też. Ładowanie stazy.
No to to już wiem. Główne laboratorium. Dobra. Tutaj jakąś mamy skrzyneczkę. Pociski pulsacyjne. O, coś w stylu granatów? Jak to mogę wybrać? Jeszcze nie wiem, jak tego używać, ale może zaraz dostanę jakąś informację. O tak, radioaktywny koszyk. Co jest?
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Aha. To, no, to było zbyt jasno. Było zbyt jasno. Dobra. Wow. Dobra. Zmieniamy sobie tryb strzału. No, dawać mi ich. Tacy jesteście ostrzy? Przeładujmy. Co jest, co jest, co jest? Wow! Nie, a! Co ja mam robić? Aha, wow, mnie złapał frajer. To jest jakiś większy chyba. Trzeba się rozglądać, widzę dookoła do... mocniej. Skąd one przychodzą? Czy to było zamknięte, dlatego tak stałem plecami, żeby mnie właśnie nie zaszedł. Co jest? Aha, to ten się zwiksował. Ale fajnie. Czy ja mogę go jakoś podnieść? Czym się podnosiło? B? E, wyrwajmy, wyrwijmy go. Nie, chyba nie dam rady go wyrwać. Mamy tą plazmę. No, powiem ci wam, że przeraził mnie ten stwór. Może doładujmy trochę życia. Przełączmy sobie tryb... Nie, tryb strzelania niech będzie taki, bo ja wolę strzelać najpierw im w nogi. Co ja tu mogę jeszcze ogarnąć? Tutaj coś mamy. Pociski pulsacyjne, no ale ja nie wiem, jak ich użyć na razie. Czy mogę ich podnieść? No jego bym chciał podnieść. Mogę? Nie bardzo. Co znajdziemy tutaj? Bo tak jak wchodziłem, to od razu wydawało mi się, że tutaj jest zbyt jasno, żeby, żeby to było prawdziwe. Wiedziałem, że zaraz coś się pewnie spieprzy. Tutaj nic. Aha, gdzie ja mam iść? Mogę sprawdzić. Tam mam iść, dobra. Dokładnie w to miejsce. Winda towarowa. No, wezwijmy sobie... Aha, to jest winda, dobra. Leży. Masz coś dla mnie? Nie? Szkoda. Przydałoby się więcej naboi, bo trochę mało ich mam.
Idzie jakiś potwór, czy znowu się zwiksało ten na górze? Będzie teraz mnie straszył tu cały czas. Co my tu mamy? Ładowanie stazy, no. Załadujmy sobie, bo jej tam raz użyłem. Mamy iść. Dobra. Wow, wow! Wow! Podejdźmy sobie kawałek. Giń. Ała. Trochę sobie odbiegnę. Mogę tu jakąś ślepą uliczkę ich wziąć? Dobra, chodźcie. No. Strzela mi w kończyny. Aha. To jest najmocniejszy. Dobra, chyba leżą wszystkie. Przeładujmy. Okej. Hu, było ostro. Kolejne pociski pulsacyjne. Chcia-, przydałby się jakiś... Przydałaby się jakaś informacja do tego użyć. Nie wiem, może one są do tego, do tego karabinu, nie wiem. Aha. Czyli pociski pulsacyjne to są chyba faktycznie do tego karabinu, bo wtedy nie miałem naboi. Zobaczmy sobie do ekwipunku. Co my tu mamy? Mamy... Tak, amunicja do karabinu pulsacyjnego. To jest chyba ten, co ja mam tutaj, tak? Jak ja ma-, mogę zobaczyć jego nazwę? Yy, jak się tu wchodziło w ekwipunek? Tutaj? Tutaj. Tak, karabin pulsacyjny. No to wiem, do czego te pociski. No, szczerze powiedziawszy, liczyłem, że to będzie jakiś, yy, jakiś granat czy coś, ale dobra jest. Nie narzekajmy za bardzo. O, ma mało życia. Trzeba uzupełnić do pełna. Tu nic ciekawego nie widzę. Gdzie mi ta gra prowadzi? Tam gdzieś. Ale zobaczmy tutaj wszystko, bo tu właśnie coś leży.
I finally convinced Jurgens to show me the video feed from the colony.
Dźwięk.
And what I saw was glorious. Breathtaking. Miners undergoing a transformation into something extraordinary. I must know more. Even as the believer within me wants to become one of them, the scientist needs to uncover their secrets. I need to study one of these necromorphs, as Kyne so clinically puts it. I need to witness this infection firsthand. Perhaps that patient from the colony.
Okej, czyli to górnicy się zamienili w stwory. Jest jakieś bliżej niewiadomych przyczyn. Tutaj już nic ciekawego chyba nie ma. Szukajmy jeszcze tutaj to wszystko.
Tutaj nic, tutaj nic. No tu jest ładowanie tego, ale ja tego nie, nie używałem. Dobra. No ewidentnie iść tam. A to co było? A, to jest ta winda. Co to jest? Nie wiem, rysunki tych stworów, czy co? Nie wiem, dziwnie wygląda. Co tu znajdziemy? Kredyty tysiąc, o, przyda się. Pociski pulsacyjne do naszego karabinu oraz kolejne pociski. No, pocisków nigdy nie za wiele, jak widać. Zapis gry, oczywiście go nie ominę. Tak. Przydał się jakiś szybki zapis, no ale jak widać tutaj są, jest to rozwiązane za pomocą punktów kontrolnych. W takim bardziej starym stylu. Uuu, hu, hu, co to się tak zrobiło zielono nagle? Pewnie zaraz coś znowu wyskoczy. No i tak już po tobie. O Jezu, tam są jakieś inne stwory. Może go dobić? O, w mordę. Oho, ho, to są jeszcze jakieś gorsze stwory. I to jeszcze potrafią chodzić po ścianach, no to te to dopiero mogą mnie zaskoczyć. Tamte to był pikuś, widzę przy tych. No pewnie, no oczywiście, że może tam wejść, no jakby żeby inaczej, no. No to mogę coś zrobić, mogę tylko wejść, no to wchodzimy. Chodź, paskudo. Nie wiem, na razie gdzieś uciekła. Ona mu odcięła głowę. Co to jest? What the fuck? Kto normalny trzyma jakieś dzieci, kurczę. Dobra, nieważne, nie, nie będę się tu zagłębiać za bardzo. Nie wiem co... O! No, wypadł! Co za paskudztwo. Na pewności. Kurde. No nie, to znowu... Ciągle mi się mylą te przyciski. Przyciski pulsacyjne. Jak tam z życiem? No, nie najgorzej. Tutaj coś jest. Mogę to uruchomić? Nie mogę. Mogę go podnieść? A, mogę przyciągnąć trochę do siebie. Ale co to jest w ogóle? Zobaczmy do tego bliżej, no. Jesteśmy w jakimś laboratorium. Czy przypadkiem im się coś nie wymknęło spod kontroli? No, chcę ten kosz odsunąć, proszę.
To wygląda właśnie jak jakieś takie, kurcze, no, zdeformowane ciało, no. Właśnie jakby dziecka. Czyżby z tych, z tych dzieci tutaj się te potwory tworzyły? No, czy na pewno nie tamte, ale te, co teraz widzimy, możliwe. Czyżby jakaś zaraza, czy coś w tym stylu. Tutaj mamy chyba rękę tego potwora. To jedziemy. Gdzie jesteś? Gdzieś go tu widziałem chyba. Jesteś. No, serio? Aha, muszę mu w te ręce strzelać, tak? Dobra. Wow. Musi ręce wyjąć na wierzch. No wyjmij. Na razie sobie przełączę się na ten obcinak. On chyba będzie lepszy na nich. Ale sobie to też załadujmy od razu. Ten obcinak mam pełny. Dobrze jest. Co ja tu jeszcze mogę znaleźć? No znowu mi się pląta pod nogami, no. Zaczepił się o mnie. Tutaj... Aha, jest coś. O właśnie. Warto szukać takich znajdziek. Ale on gdzieś stąd wyszedł. Tutaj coś jest? Ja tu już patrzyłem. Czyli tam. No otwarte, otwieraj. Okej. Jest jakieś zamknięte małe pomieszczenie. Kolejne. No otwieraj się. Co to jest? Termit. Cel osiągnięty.
All right.
Aha, materiał wybuchowy.
That thermite you picked up should be able to melt through the barricade. Use the shock pad to ignite it. Hope I can hold this position.
Użyj krążka elektrycznego.
I can hear something big moving out there.
Czy ja mam krążek elektryczny? Nie wiem. Tutaj coś jest znowu. Energia. To jest węzeł mocy. Może chodzi o ten krążek. To nie będę go zużywał. Aha, czy jesteśmy tutaj? Aha, to są te drzwi zepsute. E, jakim to było przyciskiem? Aha, dobra. X-em. Coś słyszę. Dobra. No, aha, bo one mają jakąś osłonę na nogach. Aha, właśnie, on jeszcze żyje.
Dobra. Czy coś tu łazi znowu? Zobaczcie, oni mają jakiś metal na nogach chyba, tak mi się wydaje. To jest jakaś ochrona. Dlatego nie mogę go tak łatwo rozwalić. tysiąc dwieście kredytów. Ładowanie stazy. A no przecież ja mam tą stazę. Ja, czemu ja z niej nie korzystam? Przecież ja mogę spowolnić przeciwników. Przydałoby mi się wtedy, jak mnie w tym laboratorium obległy. Zapomniałem całkiem o tej możliwości. Tutaj wygląda na dosyć czyste. A, tutaj coś mamy. Kredyty? Nie, energia. Wolałbym kredyty. Zapiszemy sobie grę, jak już mamy taką możliwość. Dobra. I gdzie ja mam iść? Aha, mam teraz wysadzić. No to wysadzić, ale ja potrzebuję jeszcze tego krążka całego. Czyli mam chyba iść tutaj, tak? Myślałem, że to chodzi o ten krążek, co znalazłem, ale tu widocznie będzie jeszcze inny. Słyszycie to? Coś tu idzie dużego. Coś sporego. Wow. O, w mordę. Nie mogę w niego strzelić. Czemu nie mogę w niego strzelić? No tak, i pewnie podejdę i się na mnie rzuci. Ja nie mogę go, nie mogę go zabić od razu. Czemu? No oczywiście, że się na mnie zaraz rzuci. Nie? Ale widać, że gra jest oskryptowana dosyć mocno. Odetnę mu te nogi i głowę, żebyś przypadkiem nie myślał o wstawaniu. Bierzemy nasze pociski, ładowanie stazy. Dobra. Umieszczenie diagnostyki, podwyższony poziom promieniowania. Aha, czyli możliwe, że to promieniowanie właśnie ich zniszczyło. Zniekształciło. A ja mam tam oczywiście iść. Co to było? Znowu coś dużego. Tutaj wejść nie mogę. Blokada. Obejść. Jeden węzeł mocy, aby obejść zamek. No na razie nie, no ale nie wiem, czy będzie potrzebne, jeśli... Dziennik medyczny.
Mhm. Czy jakieś badania tutaj? Dobra, mniejsza z tym, to jakieś takie wskazówki fabularne. Warsztat. Ulepsz ekwipunek. No, zobaczmy, co będziemy mogli zrobić. Jak mamy już warsztat, trochę tam zebraliśmy. Aha, mam jeden ten węzeł. Kurczę, ale ten węzeł będzie mi potrzebny, żeby te drzwi otworzyć znowu. Nie, na razie nie będę tego używał. Jakbym chciał do tych... Y, mogę drzwi otworzyć tym węzłem. Czy tam w środku coś zobaczmy. Co my tam mamy? Tam są skrzynki. Tam coś jest w środku. No dobra, no użyjmy tego węzła. Tak. Trudno. Może nie wiem, czy będzie opłacać, ale chcę tu wejść.
You found something down there, didn't you?
Dziennik.
Yes, we found something.
So the texts were right all this time.
I wouldn't be certain of that. There was nothing divine in what I saw.
We must embrace this. We are the first witnesses.
Matthias isn't letting anyone down on the colony. It's under quarantine until we learn more.
To hell with Matthias. He of all people should know that this is greater than him or the operation or even the company. This is our deliverance.
Keep your damn voice down. People are dying down there.
Only the worthless and the unbelievers. But I believe. Do you believe, Terrence? Do you?
Dobra. Nie, no nic tam nie było takiego ciekawego, nie chciałem przerywać tutaj ich konwersacji. Nie wiem, czy się opłaciło. Znaczy, może dla tej informacji to przed chwilą dostaliśmy, się opłacało. E, czy używaj telekinezy na ciężkich obiektach, które wyświetlają ten symbol. Który symbol? Aha, ten. No dobra, jak się używało telekinezy? Aha, nie, tu się zmieniało. Chyba, chyba przyciskiem B. Tak? Tak. Aha, ja to mogę teraz przesunąć, tak? Przesuń to jak najdalej się da. Albo może, nie wiem, może tutaj zrobię nam przejście. Dobra, zostawmy to tak. Na razie my przejdźmy tutaj. No chodź. O nie, tam jest na górze jeszcze ten... O, tu jest jakiś następny. Pajac. No chodźcie, chodźcie. Kurczę, chciałem go za... Chciałem go zamrozić, czy spowolnić. No kurczę, on się nie daje, no. Aha, zamroziłem go, dobra. Kurczę, zużyłem tego dużo. A ja w ekwipunku chyba mam możliwość... Użyjmy tego. To mi naładuje. Okej. Co on tu miał? tysiąc dwieście kredytów, to się przyda.
No jeszcze jeden. I po nim. Tutaj wejść nie mogę, nie mogę. Tysiąc kredytów. No nie, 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 chciałem podnieść. Dobra. Tu jest jakaś skrzynia. Co, co ja mogę z tym zrobić? Czy to przypadkiem nie wybuchnie, jak ja uderzę w to prądem? Aha, tutaj muszę włożyć. Okej, to są jakieś generatory. Tu mamy generator, tutaj jest zamknięte. Gdzie ja mam iść? Gdzie mi to pokazuje? Tam? Tam na górę? Aha, tu jest winda, dobra, ale tutaj coś jeszcze chcę zbadać. Aha, ale to zamknięte. Nie, otwarte jest. Nie wiem. Giń. Wolę go zabić od razu, żeby się nie przemienił, bo może nawet nogę odetnę. O, nawet dwie. Węzeł mocy. O! A, ja tam... Ja tak patrzyłem na wcześniejszym nagraniu, to taką skrzyneczkę gdzieś wcześniej widziałem. Chciałem rozwalić ją, a jej nie otworzyłem. Kurczę, zrobiłem głupotę trochę, bo straciłem węzeł jeden. A węzły są dosyć cenne. Tu nic już nie znajdę. Otwieramy. No okej, ale mamy już ponad dwadzieścia sześć minut, także myślę, że na tam, tam na górę wjedziemy sobie w następnym odcinku. Jeśli film się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, na pewno mi to mocno pomoże, a jeśli chcesz więcej takich filmów, zostaw też subskrypcję, czyli zasubskrybuj mój kanał, będziesz wtedy powiadomiony o następnym filmie, o następnych filmach. Także tymczasem dzięki za wasz czas i do następnego odcinka, cześć!